<laughs> Okej, to było przypadkowe. O, serio? Jest tutaj jakaś amunicja? Nie ma. Dlaczego nie można strzelać przez szybę? Ktoś mi to wytłumaczy? O shit! Co ty tu tak blisko robiłeś? Nie jesteś zbyt piękny. Aha, coś jest... Przyciskasz nożami. O fuck. O, to był snajperski strzał. Jak ja niby tego tu mam załatwić? Patrzcie, taka piękna pozycja. No nie wyjdzie skubaniec, no. To chyba nie ma większego sensu. Serio. 5 pocisków. Chyba będziemy musieli zrobić mały maraton. Nie, nie, nie. <laughs> Panikuję, panikuję.
Tak, bardzo ciekawe, ale ja tutaj mam swoje problemy. Podniosłem coś, nie wiem co, nic nie podniosłem, zajebiście. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Tędy nie. Masz rurę! Może... Edwardzie... Zamknij. Coś czuję, że... Tak. Chciałem powiedzieć, że czuję, że długo... Butelka wody. Świetnie, ten przynajmniej też dostał. Ała, zostaw mnie, spadaj. Jeszcze. Chciałem powiedzieć, jeszcze jeden strzał i będzie po nim. No, wiem, że gdzieś tam masz ten słaby punkt. Właśnie. Ekwipuj. Nie będziemy się bawić. Przeładuj.
Oj, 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 oj. Stój, mały gadzie. Jak ja teraz mam z tym cholerstwem wygrać? A, czy to w ogóle coś robi? Tak. Cholera. Nie, dobrze, dobrze jest. Mam nadzieję, że on nie wyjdzie stamtąd. Nie ma tutaj czegoś użytecznego. Jak na przykład to. I to, i to, i to. O, ty skurczybyku, teraz masz już przesrane. Czyżbym nie trafił? Na to wygląda. Ja pierdzielę. Edward, nie. Rzuć tam. I módlmy się o to, że go uszkodziło. Uszkodziło. Chciałbym wiedzieć, gdzie ta butelka jedna poleciała. Na pewno się nie rozbiła, bo była plastikowa. Dobra. Być może jeszcze coś w tym pomieszczeniu będzie. Spray nie. Jeszcze jedna butelka. Baterię, śrubokręt. Zakładam, że ten aerozol też możemy wysadzić. Ale o tym się za chwilę przekonamy. Butelka. Zejdźmy sobie tutaj niżej, stąd lepiej się celuje.
Dycha jeszcze? Jeszcze. O, o, o. Oj, się wkurzył, koleś się wkurzył. To też powinniśmy mogli... Wiecie, mniejsza o to. Skupiam się. Rzucamy. Świetnie. Dobra, póki leży, póki leży, póki leży. Wreszcie. Sorry, kobieto. Wiem, że powinienem cię uratować, ale... Mam... Tak, zgiń przez płomienie jeszcze. Już w ogóle będę zachwycony tą sytuacją. Wow. Serio? Gro, czy ty sobie robisz jaja ze mnie? Flary, flary, szmatki. Szmatki mi się do niczego nie przydadzą, ale amunicja owszem. Zostaw to ciało, po co ci one? Dobra, będziemy mogli chyba tędy sobie wejść. Bardzo smuci mnie fakt, że nie było tam sprayu. Naprawdę. Tutaj latarka jest nam potrzebna. Aha. Może coś w tych kabinach? Nie. Same szmatki. One mi się do niczego nie przydadzą. Baterie również. Oj, sytuacja nie wygląda za różowo. Jasny gwint, dlaczego tutaj nie ma nigdzie apteczki?
Po prostu wchodź!
Okej, choć przynajmniej mamy jedną butelkę. No i teraz pytanie, czy my mamy tutaj wejść?
Hej, gdzie się do diabła wybierasz? Właź tu.
Na spacer, na spacer, droga pani. Kurczę, bo możemy wejść tutaj do niej, a możemy chyba iść również do tego szybu wentylacyjnego.
Hej, gdzie się do diabła wybierasz? Właź tu.
A ja spróbuję jeszcze jednej rzeczy. Tutaj chyba była jeszcze butelka wody. Tak. Zobaczymy, czy ten pożar będziemy mogli ugasić. Taki mały eksperyment.
Wątpię, aby jedna butelka zadziałała. Edward oczywiście jeszcze nie trafił. Bo po co, Edwardzie? Aleluja. Nie. Tak. Nie wiem, jakim cudem nie zauważyłem tej mszawki. O kurde, ale nas pouszkadzały. Dobra. Tak więc ten spray żegnamy. I witamy nowy, świeżutki, pachnący. Mhm. Edward, dasz radę. Tutaj nic. Tutaj nic. Tutaj nic. Hops. Hops. Nie? A, na takiej zasadzie. Dobra, zanim tam zejdę. Halo? No puść się, puść. Aha, to jest... <laughs> Dobra. Bez komentarza. Przeładujemy broń. No i chodźmy do tego wagonu, zobaczymy, co się wydarzy. Zapiszemy grę. Świetnie. Powiedz mi, kobieto, co ty tutaj robiłaś?
Chodź za mną. Próbujemy wdrapać się na dach.
<laughs> To się źle skończy. <laughs> Skąd ja to wiedziałem? O cholera. Czy ja powinienem stąd uciekać? Dobra, mamy darmową karuzelę. Ale ani trochę mi się to nie podoba. Tak jakby się zatrzymało. Dobra.
Dobra, tych mamy z głowy, mam nadzieję. Amunicja gdzieś tutaj leżała. Tak. Aha, nie możemy podnieść. Okej. A, jeszcze tutaj się czaisz, dziadu mały. Jeszcze coś? Tak. Dobra, zakładam, że musimy przeskoczyć na to coś. Liną tego nazwać nie można. Ops. Spokojnie, spokojnie. Ja tylko po twoim glucie się powspinam. Tylko czy ja dobry wybrałem? No, zaraz się przekonamy. Zły. <laughs> Tak z ciekawości, czy jakaś droga... Moglibyśmy tam zeskoczyć? A czy na lewo od... Nic nie widzę tam. Teraz pytanie, czy mamy się do tego dostać, czy próbować wskoczyć na tamtą skałę. Dobra, zobaczymy. Skacz, Edward! Świetnie. No już, już, spokojnie. Po co się tak drzeć? Nic się nie dzieje, chłopie. O, serio? Jesteśmy we wnętrznościach. Zapis gry. Mhm. Dobra. Dobra, ale wnętrzności tego czegoś będziemy sobie zwiedzać dopiero w następnym odcinku. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.